Panowie, czy wy obserwujecie swoje kobietki? Nie wiem, żony, narzeczone, kochanki, konkubiny, dziewczyny. Każdy z nas coś tam wyhodował i trzyma w domu, prawda? To taka kolej rzeczy, człowiek dorasta, bierze na chatę i tak dalej. No ale panowie, obserwujecie?
Obserwujecie?
Ale entuzjazm, ja pierdykam, niesamowite.
O!
Jak się zapyta facetów w grupie, czy obserwują swoje kobiety, to jest właśnie takie, obserwujecie? Tak. Jak ja ją obserwuję.
Od 20 lat patrzę i czekam. Kiedy w końcu zamknie japę? A tak faceci mówią, naprawdę.
<laughs> Ale tak mówią, no, tak mówią, no naprawdę.
Sprawdzaliśmy.
Nie. Tak mówią badania, ale dlaczego o to pytamy, panowie, nasi drodzy, czy obserwujecie swoje babeczki? Dlatego, że nasze kochane panie są niesamowicie cudownym zjawiskiem do obserwacji. Naprawdę warto obserwować nasze kochane panie. Na przykład taka rzecz, panowie, zwróciliście uwagę na to, że jak dziewczyny są w grupie na jakiejś imprezie i wychodzą do toalety, to zawsze we dwie?
Potwierdzacie?
Jest coś takiego, nie? To jest niesamowite.
No właśnie. Jest takie zjawisko, Discovery już o tym program robi.
<laughs> No.
Tak!
Naprawdę.
Czubówna będzie głos podkładać.
<laughs> Ona podobno tekst gotowy ma napisany, także to jest...
Mhm. Dwie samice udały się w sobie znanym kierunku. Napotkały chaszcze. Czytała Krystyna Czubówna.
<laughs> Tak będzie.
Tak.
Ale żeby nie było, że tylko się czepiliśmy pań tego wychodzenia. My też mamy taką specjalną zagadkę, taką rozluźniającą właśnie specjalnie dla pań a propos mężczyzn. Drogie panie, czy wiecie, jaka jest różnica między stosunkiem przerywanym a wyprzedzaniem maluchem?
Żadna.
Żadna. Dokładnie. W jednym i drugim przypadku facet myśli, że zdąży. Naprawdę, to jest... Tak to działa. Tak to działa. No. <laughs> No. To zrobisz. Nic nie zrobisz.
To jest, sprawdzałeś?
<laughs> Tak, bo ja mam malucha. <laughs> Nie, znaczy miałem. Naprawdę.
No i?
I mam dwójkę dzieci, proszę? Czy zdążyłem? Nie zdążyłem. <laughs> Nie zdążyłem, nawet. No mam dwójkę dzieci, także...
A.
Proszę, no właśnie to było takie dość ciekawe.
To było przy wyprzedzaniu.
Tak, na trzeciego. <laughs> Daj spokój. Gdzie maluchem, człowieku?
No wiesz, no.
Jest, goniłem maluchem.
O.
No daj. Nie, nie, zupełnie.
Nie no.
<laughs>
Zawsze mogłeś zaciągnąć ręczny.
Kamil, ty jesteś Juan Antonio w domu, rób co zechcesz, to twoje prywatne sprawy.
Tak, prywatne.
Nie, ale wracając do tej obserwacji. Drodzy panowie, dlaczego w ogóle zagajamy ten temat?
Mhm.
Dlatego, że my z Kamilem ostatnio prowadzimy takie badania. I chcielibyśmy zapytać pań tu zgromadzonych właśnie a propos tego wychodzenia parami. Dlaczego we dwie? Bo mężczyźni chodzą sami. I drogie panie, dlaczego we dwie? Bo druga trzyma torebkę.
Trzyma torebkę. W sumie racja, no.
Nie, nie, to jest bardzo dobra odpowiedź.
Tak.
Jedna drugiej trzyma torebkę. I się wyjaśniło, czemu faceci chodzą sami. Wiesz, no to jest jakby to logika.
Tak.
Tak.
Dlatego faceci mieli kiedyś te saszetki na rękę.
<laughs> Ale to jest bardzo dobra odpowiedź.
Tak. Dobrze.
Jedna drugiej trzyma torebkę. Super. Co jeszcze? We dwie, bo?
Można porozmawiać.
Wow! Tak, że można porozmawiać.
Tak.
Ale rzeczywiście, można porozmawiać, bo to jest impreza, wali muzyka, ciężko się przy stoliku siedzi, hałas.
Po kolei, tak. Tak, hałas, no.
Czyli co, to jest takie, można porozmawiać.
Tak.
Czyli to jest...
Mhm. Mhm.
Chodź Małgosia, chodź, za głośno jest, chodź.
Dobra.
No ty rzecz widziała, jak ona się ubrała.
No widziałam, no skandal, skandal, nie, absolutnie, absolutnie.
Matko jedyna, przecież ona widziałeś jakiś ten make-up, to jest ona jest ubrana jakaś pantera. Ta też ona miała wąsa pod nosem.
Pantera!
Ją zapraszać, zaproś ją, weź ją.
70, nie, ja zapraszałam? To nie ja ją zaprosiłam!
Nie, w ogóle to jest, nie będę z tobą rozmawiał, w ogóle.
Ale to nie ja ją zaprosiłam!
Dobra, wracaj, uśmiechamy się, uśmiechaj się, uśmiechaj się.
Błagam cię! Błagam cię, nie! Nie o tobie gadałyśmy!
<laughs>
La Firynda!
Ta trzecia tu niestety jest, ale okej, mamy, super.
I trzecia ma przerąbane, nie?
Jedna drugiej trzyma torebkę.
Tak.
Można pogadać. Co jeszcze? We dwie, bo? Jak?
Bez...
Jak?
Ta sama orientacja. Czekaj, jakbym czegoś zapomniała, to se sprawdzę, nie?
<laughs> Jest, ale czekaj, ta sama orientacja, ale co to ma w związku...
No, że krzywdy ci nie zrobi, nie?
<laughs> Sama orientacja, że nie, kurde, ciężko mi to zrozumieć, naprawdę, że co, że orientują się, że ta sama, że chce siku im się w tym samym momencie, bo to jest ale dobra, okej, dobra, to jest bardzo, ja to rozkminię kiedyś tą odpowiedź, naprawdę.
Nie. To już bliźniaczki. Ale fajna odpowiedź. Dobra.
Dobra, co jeszcze, we dwie, bo tam, jak, bezpiecznie, o.
Bez... O, do jakich toalet pani chodzi?
<laughs> Nie, ale nie, no jest kwestia bezpieczeństwa, to jest bardzo dobre, no.
Jasne, czyli jak bierzemy...
Tak, trzyma drzwi, no. Proszę?
Czekaj, nie ma kto podać papieru. No rozumiesz, no wiesz.
A że ja...
Jest u ciebie?
<laughs> A to trzy muszą iść wtedy, że mam sobie... A jak to u tej drugiej? Nie, nie ma! <laughs> Okej, ale tam, że kwestia bezpieczeństwa. To ja uważam, że koleżanka, która się bierze, bo jeżeli to ma być rzeczywiście bezpiecznie, no to jak obstawiasz?
No. Taka konkretna 2 na 2.
<laughs> Jest.
Ma z sobą broń, przeładowuje. Kaśka, chodź, czysto!
<laughs> Jest, ale jest bezpiecznie?
Stoi tam później do końca imprezy.
Jest bezpieczniej.
Jest, jest.
Jest bardzo dobra odpowiedź.
Tak.
Dobra, ostatnia rzecz.
Ostatnia.
We dwie, bo?
Kosmetyki w torebce.
Kosmetyki. I tam pani jeszcze mówiła, bo co, ubierają się nawzajem?
Czekaj.
Ja chciałem powiedzieć, Nie, bo to jest bardzo dobra taka socjologiczna odpowiedź, że ubierają się nawzajem, bo ja rozumiem ten problem, bo ja kiedyś tak się nawaliłem, że mnie kolega musiał ubierać.
Czekaj, czekaj. No.
To jest fakt. Ale że ja nie wiedziałem, że kobiety takie rzeczy robią, że muszą jedna drugą...
Oczywiście, bo mają skomplikowane stroje, prawda?
Tak? Że, ale jaki to, że jaki?
Przykładowo, jaki strój? Kombinezon. Kombinezon, widzisz? No.
A co, taki spawalniczy kombinezon, że co? Bo ja nie wiem.
Zameczek jest z tyłu, tak? Wiesz co? Możesz mi rozpiąć.
<laughs> Ale to czekaj, czekaj, czekaj. Jedna bardzo ważna rzecz. To żeby kobieta w kombinezonie zrobiła siusiu, to musi zrzucić wszystko do kostek?
No tak. Słuchaj, patrz.
Dobra, teraz weź jedna rzecz, jedna bardzo ważna, jaki to jest niebezpieczny strój.
Rozpinam, no. No, no. Dlaczego?
Patrz, kobieta wchodzi do toalety, ta jej druga koleżanka rozpina, ta tą rozpina, tak?
No, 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 no.
Bo w dwie w kombinezonie. Siadają i jest dźwięk alarmu.
Pali się. Czujesz takie stado babeczek w kostkach? Nie, to jest strasznie bez... Ja powiem, że to jakiś atest BHP musiały być. To jest, no czujesz na imprezie? Wszystkie w kostkach mają. To jest, no bo nie zapniesz tego, chyba że takie sznurki zamontują jak...
Słuchaj, no, coś za coś.
Jest. <laughs> Ale dobra, to kombinezon. I tam u góry co, że kosmetyki, tak?
Kosmetyki sobie pożyczają, tak?
Pożyczają sobie nawzajem. Ale to...
Bo to nie jest tak, że jedna weźmie przecież wszystkie kosmetyki na imprezę, nie?
Nie no, jakby jedna wzięła wszystko, taki wór 50-kilowy musiała, wiesz, targać, to jest nie, to jest...
No właśnie. Dlatego się, pani potwierdzi, zwaniacie się przed imprezą? No właśnie, zwaniają się, patrz, eksperyment będzie, dzwonię do ciebie.
<laughs> To mnie, dobra.
Halo?
Halo?
Monika?
Tak, to ja?
Słuchaj, lecimy na imprezę, nie?
Tak.
No, i ja biorę to do oczu, ty do ust, lecimy. Halo? Halo? Monika? Halo? Halo?
Jak biorę do ust, to nie idę. <laughs> Jest, ale ty do mnie dzwonisz z takimi rzeczami.
Kosmetyki!
Nie dzwoń do mnie więcej, absolutnie nie będę z tobą rozmawiać.
Kosmetyki pani powiedziała!
Nie w ogóle nie. Nie mam o czym rozmawiać.
Tutaj do rzęs, a tu szminkę sobie bierzesz, no.
O, teraz, konkretnie, sam kombinezon będziesz zapinał, wiesz?
Dobra, już.
To jest, co za człowiek. No, dziękujemy bardzo serdecznie za te odpowiedzi fantastyczne, ale jest jeszcze jedna rzecz, drodzy panowie, bo nie tylko nasze kochane panie, jak już ustaliliśmy, wychodzą we dwie, ale jak panie to robią, to jest fenomenalne, bo w ogóle my mężczyźni różnimy się od kobiet tym, żeby się porozumieć, my musimy ze sobą gadać.
Dobrze. O. Normalne.
Natomiast nasze kochane panie porozumiewają się na zasadzie wymiany komórkowej. Naprawdę mamy na to dowody, no.
Mnie się nawet wydaje, że to działa tak, że dwie panie siedzą na imprezie obok siebie.
No.
Jedna stąd wysyła specjalny sygnał.
Mhm.
To leci w kosmos, satelita odbija ten sygnał. Do koleżanki obok. Ta z boku już wszystko wie.
Naprawdę, mamy na to dowody na każdej imprezie. Panowie, poobserwujcie swoje piękne panie. Bo one przed wyjściem do toalety, one tu flirtują, tu piją drineczka, tu coś poprawiają. I nagle jest takie... <laughs> Naprawdę, naprawdę. Niesamowite.
Mało tego. One nie potrzebują GPS-a, żeby tam trafić.
<laughs> Tak.
Torebka je prowadzi.
A panowie, przypomnijcie sobie jakąś imprezę, na której byliście, podeszliście do faceta i zrobiliście takie... <laughs> Coś zupełnie inaczej skończyło.
Co mówi kat skazanemu? Głowa do góry.
A halo? Dzień dobry, pani kierowniczyniu, niu, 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 niu. Oczywiście już są nowe butunie w witryniuni. Tak. One stoją i tuptają. <laughs> Tak, pani kierowniczyniunio, bo ja wymyśliłem nowe hasło reklamowe dla naszego sklepu. Powiedzieć? Dobra, uwaga. Nadciąga. Nasze buty są do... I tu mi rymu brakuje. O.
Nie podoba się. Sama mogłaś wymyślić. Dzień dobry. Jak mogę pana uszczęśliwić? Oczywiście wszystko w ramach naszego sklepu.
Świetnie, mam klapki do reklamacji.
Reklamacji nie przyjmujemy.
Jak to?
No tak jakbyśmy przyjmowali, tylko że na odwrót.
Zaraz, spokojnie, proszę pana, ja kupiłem tutaj te klapki, tylko ktoś mi je źle zapakował, jeden srebrny, drugi czarny. Chcę, żeby były w jednym kolorze, no.
Matko, jaki kretyn.
No właśnie.
Właśnie mówię o panu.
Proszę pana, ja do pana grzecznie, kulturalnie przychodzę z reklamacją, mam klapki w dwóch różnych kolorach.
Ale ja nie rozumiem, o co panu chodzi.
Słucham?
Nie.
Słuchaj pan, bierzesz pan srebrnego klapka, lecisz z nim na zaplecze, przynosisz drugi srebrny, proste?
Ale my już nie mamy srebrnych klapków, to był hit lata. To, że ma pan jeden, to i tak szał.
To niech będą czarne. Chodzi o to, żeby obydwa były w tym samym kolorze.
Ale już spokojnie zatrzymajmy tą rozpędzoną lokomotywę testosteronu. Tak, teraz pan wsiada ze mną na rumaka pokoju. Bardzo proszę. I podjeżdżamy do siebie, podjeżdżamy do siebie, podjeżdżamy do siebie.
Nie jestem podkuty.
A twarz taka końska. No dobrze, proszę mi pokazać te klapki.
Proszę.
O matko, jakie ma pan wielkie giry. Reszta też jest taka duża.
Trochę kultury, to są klapki żony.
Proszę pana, bo ja chyba troszkę głupi jestem, wie pan.
Ha! I w końcu powiedział pan coś z sensem.
A pan ma żonę King Konga. Kochanie na obiad. Proszę pana, te klapki wyglądają zupełnie jak nowe, jakby ich nikt nie nosił, więc jak ja mam je panu zareklamować?
Bo to są nowe klapki. Żona ich jeszcze nie nosiła, bo są w dwóch różnych kolorach i to jest podstawowa wada.
Od kiedy kolor jest wadą, ty obuwniczy rasisto? A?
Słuchaj pan, widzisz kolor tego klapka?
No srebrny, czarny.
A ten? Widzisz różnicę?
Widzę.
To teraz zrób tak, żebyś tej różnicy nie widział.
A teraz niech pan zmyka, bo się zdenerwuję, proszę pana. Jak ja się w domu denerwuję, to nawet rybka w akwarium za zameczek się chowa, proszę pana. Taki jestem szajbus, więc proszę pana...
Tak? Słuchaj, gnoju! Sprawdzasz kolor, sprawdzasz rozmiar, lecisz na zaplecze, przecież drugi tak sam, lecisz! Co za No, widzi pan, można. Proszę pana, ja mam jeszcze patelnię.